Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.
Dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest mistrz, tak na dobrą sprawę, kulinarny, a przy okazji też i wędkarz zapalony, Giancarlo Russo, który w Polsce szerzy, propaguje, jak i też realizuje swoje pasje kuchenne, jak właśnie szef kuchni i specjalista od włoskich potraw. Dziękuję, Giancarlo, że chciałeś porozmawiać w naszym radiu wędkarskim Gozdawa na tematy wędkarskie i kulinarne.
Dziękuję dla was, dziękuję dla was.
Chciałbym, żebyś nam opowiedział, jak to wędkarstwo u ciebie wygląda, jak i też kwestie twoich kulinarnych, zawodowych rzeczy.
Temat wędkarska to jest moja druga miłość. Pierwsza miłość jest kuchnia, oczywiście. Kiedy jestem troszeczkę wolny, oczywiście jestem wędkarz. I to nie teraz. Wędkuję, kiedy dziecko, dziesięć lat, malutki, wędkowany z wędki bambus, to nie wie pan, bambusy były, tylko do wędki.
Mhm. Mhm.
Nie ma później te pierwsze wędki e, rafinowane, ma ja pamiętam, że bambus na rzeka i łapały klen. To dopiero jest numer.
<laughs> No to fakt.
To dopiero jest numer.
I, ja, I co było w tym fascynującego dla ciebie?
I dla mnie fascynująco dużo moja praca pierwsza, moja rodzina i oczywiście fascynująca Polska, ciekawe. Ja mieszkam Polska dwadzieścia dwa lata i jeszcze Polska, wie pan, nie szukałem pracy, dlatego e, robili szkolenia.
Mhm.
E, kuchnia włoska, jedna restauracja. Później e, po Włoszech rozwód jestem, rozwód. E, później jedna dziewczyna, teraz mamy drugą, <laughs> mamy żona Polskę, mamy syn. I jestem zadowolony.
Mhm.
Nie tylko to, mamy dużo znajomych, moi znajomi aktory, akurat temat wędkarzy i nad zawody razem, nie tylko nad zawody, kiedy jesteśmy, jestem wolny, zadzwonię do moich znajomych, moi blisko znajomi to Andrzej Grabarczyk, Tomek Kozłowicz, Robert Czebotar. Zadzwonię, jedziemy na rybę.
Ale do końca rozmawiamy cały czas temat kuchni. Uwaga. Jedziemy na ryby, rozmawiamy kuchnię. To ciekawe. <laughs>
<laughs> Czyli zawsze myślicie o tym, żeby coś później zjeść. Czy te ryby, czy...
Da, dlatego, dlatego przykłady, nie wiem, e, przykłady pstrągi. Góry są pstrągi piękne i tak dalej. Momentalnie myślę carpaccio pstrągi, oliwa z oliwek, cytryny, o, fantastyczne, albo tartara, fantastyczne, rozumiesz?
No jasne.
E kolega mówi, kurde, dobrze, masz rację. E to jest fajne, to jest fajne. Jestem Polska, jestem prekursor kuchnia włoska, ale prawdziwa. Eh? I nie eksperymentuję, robię, robię inne kuchnie, ja nie umiem.
Mhm.
I nie tylko to, y, mamy sport wędkarz i jestem kibica. Kibica e, Juventus i Legia Warszawa. Oczywiście, mieszka Warszawa dwadzieścia dwa lata.
No nie, nie wszyscy będą zadowoleni, ale no tam...
E, ale jestem w Warszawie. Ewentualnie kiedyś Gdańska, e, nie, Lech Gdańska.
Mhm.
Jestem Poznań, Lech Poznań. Ale teraz jestem w Warszawie, nie moja wina.
Jasne. I Juventus. A Boboniek też grał w Juventusie.
Juventus, ja pamiętam, ja Boniek gotowałem we Włoszech. Ja we Włoszech, gdzie pracowałem hotel, wszystkie drużyny e, Włoska Liga, do przemycia, noclego, noclego, noclego na hotel.
Mhm.
Ja gotowałem dla Maradona, dla Gullit, Van Basten, e, Boniek, Platini, dla wszystkich gwiazd.
Mhm. No proszę. To same, same, same gwiazdy u ciebie się stołowały.
Tak, tak, tak. Drużyny Juventus, Roma, Inter, Milan, wszystkie drużyny.
Mhm. A wracając do, ale wracając do wędkarstwa, to lubisz łowić na spławik, spinning, czy, czy metoda feeder?
To to satysfakcja też.
Którą z technik uprawiasz, czy lubisz?
Generalnie tak, generalnie robię wszystkie metody, ale moja ulubiona jeszcze mocno na spławik, na bolączkę. Na bolączkę jeszcze, jeszcze bardzo mocno.
Aha. Mhm.
Dwa lata temu wygrali zawód aktori na pani Laura Łączy na konkursie wygrali trzynaście i pół kilo ryby.
Mhm. Tak, tak. Widziałem.
Kilka karp, tak, tak, wygrali.
Mhm.
Ja jestem fascynujący dla mnie bolączka.
Mhm.
Bolączka i nie na karasie, to nie jest sport, na kleny. Kleny są bardzo trudne ryby.
Tak, to jest fakt.
Są mądre ryby i trudne. Może być, może być żywe, żywe, cieniutki, dwunastka. Dwunastka i terminale może być ósemka. To jest sport, wie pan. Sport jest kiedy albo ja, albo ryby.
Mhm. Ale to, ale Giancarlo, czy na przykład klenie łowisz na spławik, czy spinningowo?
E to jest fajne. Na spławik, nie? Na spławik ja lubię.
I jak to wygląda?
Na spławik,
Zestaw taki zbudowany.
<laughs> na spławik jest, nie jest trudno, ja, ja całe, całe życie łowić klen. Jeszcze y, uwaga, dlatego klen jest bardzo mądra ryba. Wystarczy troszeczkę i stopi, troszeczkę mocno, blisko brzega, klen słucha momentalnie. Do widzenia.
Mhm.
Cieniutki, cien, malutki jasik, dwudziestego, osiemnaście, osiemnaście, dwadzieścia, to jasik dla klen, nieduży.
Mhm. Mhm.
Ósemka, dziesiąta, jaka jest woda i na kołowrotkę dwunaście. dwunaście. Później są kilka bolączki.
Mhm.
Ja mam pięć metrowa, sześć metrowa, siedem metrowa bolączki.
Mhm.
I później są kilka gramatury.
A spu...
Gramatury startujemy, ja lubię le, lekko.
Mhm.
Gram, półtora grama. Później ewentualnie dużo prądu. Może być dajemy większe gramatura, prawda?
Mhm.
I jeszcze mocno też, kiedy we Włoszech e, drużyna wędkarska Tubertini, startowała ja, na ukleje.
Mhm. Mhm.
Ja łapałem e, trzy godziny, łapałem tysiąc osiemset siedemdziesiąt ukleje.
To
A wędka metr siedemdziesiąt, malutka wędka.
mm, tak.
Ale to też jest sztuka, to jest, może być trenuje. Nie trenuje, nie daj radę.
No tak, to jest fakt.
Nie trenuje, nie będzie to. To jest maszyna.
To musi być szybkie, tak, bardzo szybkie wędkowanie.
To jest maszyna. Tak, tak, teraz jeszcze trochę trudno, dlatego mam mój lat. Ale daję radę też e, teraz. Wystarczy tro, parę razy trenuję, e, mam formę jeszcze raz na ukleje.
Ale, ale znajdujesz, ale znajdujesz czas na to między gotowaniem, domem, żeby wybrać się na ryby?
To też fajne. Czas do czasu jest trochę trudno, ale potrzeba, potrzeba fizyczna też, głowa. Nie myślę cały czas praca, domu, troszeczkę jesteś wolna głowa. I oczywiście jest jedno sport, wędkarz, jest jedno sport fantastyczny.
Czy... Mhm. A w, w Polsce gdzie najczęściej łowisz?
Jestem na, na moje region normalnie.
Mhm.
Na Klenie jadę na Wikla, tam jest to fantastyczna woda, czysta, elegancka. I jeszcze Wisła to.
Mhm. Mhm. A tak na, patrząc na przykład pod kątem kulinarnym, to które ryby naj, najbardziej lubisz przygotowywać? Albo te, które obdarzasz takim, taką pieczołowitą, pieczołowitością?
Tak.
To ciekawe, dlatego we Włoszech, nie jak Polska, jest e, Włoszech słodkie ryby, e, słodka woda, ryby, słodka woda mało. Normalnie ryby morskie gotujemy.
Aha.
Ale oczywiście też szczupaki są dobre, okoń morski są dobre, ale absolutnie karpy nie gotujemy w Włoszech. Karasie oczywiście nie gotujemy, tylko pstrągi, przykład łosoś, to okej.
Mhm.
Ale normalnie gotujemy e, morskie ryby. E, moja ulubiona ryba jest e, dziabnica.
Mhm.
Dziabnica jest fantastyczna ryba, smaczna. E to bardzo prosto. Daj na patelnię trochę woda, trochę wino białe, kilka pomidor cherry i troszeczkę estragon. Czosnek, oliwa z oliwek, porcja około dwieście gram, dwieście dwieście dwadzieścia gram. Pomidor cherry, siedem pomidor cherry kroimy na pół. Czosnek, woda, na pół ryby woda, nie jest dużo woda. Wino białe, wytrawne, uwaga, rybę lubi, żyje woda, umarły z wino, uwaga. <laughs> Wino białe, wytrawne, wytrawne wino, oliwa z oliwek, do, dajemy palnik, pokrywka i dziesięć minut jest gotowe. Jest bardzo prosta receptura. O, albo przykłady, ja ze znajomi, z Andrzej Grabarczyk, pamiętam do Norwegia, siedem dni na dorszy i tak dalej.
Mhm.
I pieszutki dorszy i robili tartara i na kuter, na kuter i robili carpaccio z dorszy, carpaccio, plasterki cieniutki, cytryna, sól, oliwa z oliwek, fantastyczne.
Mhm. No proszę.
I oni, moi kolega mówi, kurczę, to niesamowite, to niesamowite, co ty robi.
Ale zobacz, ja się nie dziwię, ale Giancarlo, ja się nie dziwię, że koledzy twoi, którzy i jadą z tobą na ryby, właśnie później chyba są bardzo głodni, jak rozmawiają z tobą o różnych potrawach.
E to jest prosto, prosto. Tak, to prawda, to prawda.
<laughs>
To prawda, prawda to. Dlatego będziesz głodny, kiedy rozmawiać o jedzeniu. Normalnie to, normalnie.
Ja już, ja już jestem głodny o tym, jak opowiadasz to. A powiedz mi, dlaczego, bo może, może to polskich słuchaczy, wędkarz, wędkarzy interesuje, dlaczego uważasz, że karpia i karasia nie warto przygotowywać?
Nie, uwaga, karp ewentualnie, musi być karp, ale sześć siedem dni na czysta woda, bez błoto. Albo karpa ma smak błoto, niedobre.
Mhm.
Ale myślisz, że...
I ewentualnie karp robi galantina. Galantina gotujemy karp na parze, gotujemy, jak mówi karp po dwa kilo.
Mhm.
Na parze gotujemy. Później całe mięso i robimy jak e, roladkę. Na środku dajemy seler naciowy, jajko twarde, dajemy troszeczkę czosnek, troszeczkę e, ser, parmigian i robimy to farsz.
Mhm. Mhm.
Folia i dajemy gotowane do pieca. Pół godzina, trzydzieści pięć minut, jest fantastyczne później.
Mhm.
Plasterki dobre.
Mhm.
Ale uwaga, nie moje ulubione. Do, do, do temat karaś, karaś jest jedną rybę dużo ości ma i ma mięso niesmaczne. Ja raz spróbowałem kawałek i moja dzisiaj, raz Polska, to, a tylko we Włoszech absolutnie, karaś nie są dobre.
Mhm.
Do wędka, do, do zawodu fantastyczne są.
Mhm.
Do jedzenia nie. Do jedzenia nie.
A okoń?
Ja pamiętam, tak, ja pamiętam we Włoszech, jedno kiedy zawody, moja drużyna wygrali dużo, Bolonska cały czas na karasie i robili Janet dla karasie e, kupa kurczaki.
Mhm.
trzysta gram kupa kurczaki, naprawdę. Później czerwone robaczki kalifornianie i trzysta gram kupa kurczak śmierdząca, trzysta gram e, glinia i trzysta gram bułka tarta.
Mhm.
I robaczki na środku i daj kurkę. Dlaczego? Kiedy daj na głęboka woda, trzy cztery metry woda, to malutkie ryby też, prawda?
Tak.
Uklei i inne.
Tak.
Kiedy będzie to kupa je, kurczak, to śmierdzi mocno. I malutkie ryby idą. Karaś jest jedną rybę brudas. I tam będą karaś non stop. Ale jeszcze trudno temat, dlatego rękawiczki tak, tak, ale do końca łap, kurde, konkretny. dwadzieścia pięć trzydzieści kilo karaś tę godzinę.
No proszę. I to...
<laughs> Tak, ja, ja mówię to dla kolega Edmund Gutkiewicz.
Tak.
Ja mówię, kurde, Gianca, ja mówię, kurde, spróbuj. Jedziemy razem, a czy do karasie malutkie ryby. Pół godziny max, malutkie ryby nie ma.
Mhm.
Ale jeszcze śmierdząca sprawa.
No właśnie.
<laughs>
Bo tak do końca nie zrozumiałem, Giancarlo, co to jest ten element kurczaka? Czy ja to źle zrozumiałem?
Element kurczaka, gdzie Są kodowane kurczaki, prawda?
Tak.
Kurczaki, ekskrement, ekskrement, kupa, kupa kurczaka.
Aha, tak, już rozumiem, rozumiem.
Tak, kupa kurczaki.
Ekstrementy kurczaka i ten.
Tak, kurczaki. To jest śmierdzące, ale jest niesamowite. A nie dlatego karaś jest brudasy ryby, rozumiesz? I to śmierdzi, i to śmierdzi, i jadło też.
Tak, tak, tak.
Ale tylko ekskrementy nie mogę ty dać żadne do wody, dlatego nie idą na dół.
Aha.
Potrzeba trochę glinia i buka tarta, dlatego tylko glinia będzie te kulka, cały czas jest zamknięta kulka, prawda?
Tak, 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 tak.
Dajemy buka tarta i normalnie otwiera później kulka. Z czerwonej robaczki.
Mhm. Rozumiem, już rozumiem.
To jest fantastyczne. Polecam.
No proszę, to już się sam dowiedziałem czegoś ciekawego. <laughs> A przez to, a przez to, że z młodzieżą pracuję, to w któregoś momentu z nimi ten twój przepis, przepis kulinarny na karasie wykorzystam.
Polecam to. Tak?
<laughs>
To tylko do, do wędkarz, do wędkuje karaś, nie do jedzenia.
No oczywiście, oczywiście.
<laughs> Nie robi sos z ekskrementu.
<laughs> Oczywiście, ale to też jest właśnie przepis. A co wtedy?
Później inne przepisy dobre jest. Teraz akurat jest sezon y, łosoś, prawda? Dziki, bałtycki, prawda?
Mhm. Tak, tak,
Łosoś gotowany na sól morski.
tak,
Dajemy blak gastronomiczny jeden na jeden, blak siedemdziesiąt centymetrów. Na dół gen dajemy półtora centymetra sól morski, gruby.
tak.
Później łosoś, patroszenie łosoś, dajemy na, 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 na górę sól i dajemy sól dalej.
No, czyli robimy taką.
Do końca nie widzę łosoś, nie widzę łosoś, tylko sól widzę.
Tak, tak, tak.
O, i daj później troszeczkę woda z palec, troszeczkę woda do sól i dajemy do piec temperatura dwieście stopni, dwieście dziesięć stopni, przepraszam, i kalkulujemy pół godziny, dwadzieścia dwa minuty na e, pół kilo ryba.
Mhm, mhm, mhm.
Kilo ryba potrzeba czterdzieści pięć minut.
O, i wtedy.
Dwa kilo ryba potrzeba około pół, półtora godziny.
Jasne,
Kiedy później będzie potrzeba młotek, dlatego będzie twardy sól, rozumiesz?
jasne.
Będzie twardy sól, łamany sól, elegancko z łyska czyste, i skóra będzie same na górę i mięso jest fantastyczne.
Mhm. Wow.
To nie potrzeba nic.
No.
Troszeczkę oliwa z oliwek i fantastyczne. Nie dajemy sos, to, to nic, zero. To jest naturalnie jedzenie.
I to samą, samą rybę podajemy, czy z czymś podajemy ją?
Zdrowie jedzenie. Nie, to, to może być później, może być robię puree ziemniakami, mogę robić e, szpinak, czy co wolę.
Mhm. A na przykład,
To później, jeśli jak te... Proszę?
a, a jeżeli na przykład jakąś sałatkę taką na zimno z rybą, coś preferujesz?
Tak, normalnie salatę we Włoszech dajemy, salatę, moja kuchnia, włoska kuchnia, daj salatę mix.
Mhm.
Salata radicchio, ziemniak, wszystko mix i dajemy oliwę z oliwek, sól i troszeczkę ocet, wino białe.
Mhm.
Nie krem balsamiczny kombinuję, troszeczkę ocet, wino białe, lekko. I to jest fantastyczna salata.
Mhm.
Albo kto nie lubi ocet, cytryna.
Mhm.
Też dobre. Albo ocet balsamiczny, ale uwaga, ocet balsamiczny to jest kultura. Dlaczego? W Polsce są sklepy, ocet balsamiczny pół litra kosztuje dziewięć złotych. To nie jest ocet balsamiczny. To jest normalny ocet z karamella, z cukier.
Tak, tak, to jest fakt.
I daje kolor czemu?
Tak.
Prawdziwy ocet balsamiczny sto mililitrów kosztuje sto dwadzieścia sto trzydzieści euro.
Mhm.
Dlatego minimalnie ocet balsamiczny osiemnaście lat. Minimalnie.
Mhm.
Ja w moim studiu kulinarnym mam ocet balsamiczny czterdzieści lat. Następny rok Andrzej Giancarlo mam na kieszeni rozmarynie, żywe.
<laughs>
<laughs> Wygraj jeszcze raz, kurde. Później trzeci rok, fajny coś, mam na kieszeni mamy. Później trzeci rok, kurde, jedziemy tam i, i on mówi, mogę gotujecie, ale pierwszy nie będzie dla was. <laughs> Startujecie drugie miejsce albo pierwszy na pewno nie będzie. Rozumiesz? Ale fajne sprawy, to, fajne zabawy.
Co lubisz w sporcie wędkarskim najbardziej? Rywalizację czy czas?
Je- Jeszcze raz, przepraszam, przepraszam.
Powiedz mi, co lubisz w sporcie wędkarskim? Czy samą rywalizację sportową, czy z, tylko spędzenie czasu ci się...
Nie, dla mnie rywalizacja dla mnie nie do końca. Jeśli spędzenie czasu razem z znajomymi. Ja nie jestem mocno na spinning, ale bardzo chętnie, teraz, teraz trenowałem na spinning i też mogę, <laughs> mogę z zawodu mocno, z mocne ludzi.
Mhm.
Ale kiedy jedziemy tam, akurat to robimy te łazy, łazy, to ma zawód aktory, to tam jest święta, rozumiesz?
Mhm. Tak.
Jest święta, wszystkich znajomi razem, jedzenie. I akurat mam, mój sponsor prowadzi mięso, to jagnięcina, antrykoty, I mój znajomy czekam na wieżu na grill, rozumiesz?
Mhm.
To jest święta po prostu.
Mhm.
Rywalizacja, dlaczego rywalizacja? Nie potrzeba rywalizacji.
Jasne.
Albo nie, nie prowadzi, ty prowadzi, to jest tajemnica, gdzie ja łowić rybę. To jest głupio.
No właśnie.
Ty nie prowadzi, nie prowadzi e, e, mnie.
No.
Ile ludzi idą tam, prawda?
Tak, tak.
A to jest głupio. Ja akurat poniedziałek byłem, na program będzie czwartego, polecam ogląda, czwartego grudnia, dziewiętnasta trzydzieści na T V P Polonia i będzie akurat e, moja historia.
A tak. Mhm.
No studio, rejestracja kiedy gotowałem, robię szkolenia, później moja hobby na Nordworking i na spinning. Akurat to blisko Warszawa, Bielawa.
Tak.
Jest staw do Krzysiek, to telewizja tam, te kamery.
Mhm.
Kurde, nie łapa, nie ja, nie Krzysiek, nie łapała jedno szczupak.
Mhm.
Tam są szczupaki. On mówi, kurde, Giancarlo, jak, zobacz, co stało dzisiaj. Nie ma jedno. Ja mówię, Krzysiek, bardzo, i mówi dla telewizji, bardzo dobrze, jeśli my razem rozmawiamy, ryba nie jest opcjona, prawda?
Tak.
Nie jest ważne.
Ale na przykład dla niektórych samo wędkowanie jest, Giancarlo, z przyjemnością, czyli spędzenie czasu takiego przyrody. To, co też powiedziałeś, że wędkarstwo dla ciebie jest takim odprężeniem od kulinarnych rzeczy, że w tej przyrodzie znajdujesz przyjemność relaksu i też chyba, a czy masz wtedy pomysły?
Oczywiście. Kulinarnie jeszcze też, tak, tak.
Jak już jesteś taką na, jesteś nad wodą, to przychodzą do ciebie jakieś takie fajne, ciekawe pomysły, co byś zrobił, ugotował i tak dalej.
To cały czas. Cały czas. Ale kiedy jestem na, na wodzie, to mnie interesuje bardzo, obserwuję nie tylko ryby, nie tylko ryby, uwaga, obserwuję też ptaki, jak żyją, rozumiesz? To są, są kilka godzin, gdzie jesteś no, totalnie relaks.
Mhm.
Ale później normalnie, kiedy ryby, tak dalej, myślę cały czas inna receptura. To normalnie. <laughs> Normalnie myślę inna receptura. Przykład węgorz. Andrzej Grabarczyk ma działkę do awantury. On łapał węgorz dwa kilo. Dużo.
Tak.
Ja mówię, piękna. Ja mówię, Andrzej, kurde, to na grill. Liść laurowy. Nie stek. Później liść laurowy, bez skóry węgorz. Później liść laurowy, sznur, sznurek mocno i na grill. Całe tłuszcz poszło i smaczne, niesamowite. To mówi, o kurde. Albo na sos pomidor. Uuu, Jezus. Liść laurowy pracuje z węgorz. Pamiętaj.
Mhm.
Nie wszystkie przyprawy uniwersalne. Jedną rybę, przykład dziobnica pracuje estragon, węgorz pracuje, Liść laurowy. Kiedy robimy zupa rybna, potrzeba rozmaryn.
Tak.
To jest fajne. Kuchnia na rybę. Fantastyczne.
A tak na szybko nad wodą z takich tych naszych polskich ryb, to tak na koniec jakiś byś przepis taki na grilla rybę polecił?
Oczywiście sielawa są fantastyczne. Sielawa są fantastyczne na grilla. Są fan- i na grill, i na parze. Są dwa rodzaje. Oczywiście później na, na frytura, na głęboko olej, oczywiście. Ale na grill e, ryby bardzo dobre jest linne też. Dlatego to tłuszcz ryby, są tłuszcz ryby i na grill całe tłuszcz poszło, rozumiesz?
Mhm. Tak.
I masz konkretny ryb, e, smak ryby. Przykład lin ma bardzo delikatne mięso.
Mhm.
Wystarczy, kupujemy, to sklep kupić normalnie, liść bananowy. Dajemy lin na środku, pakujemy na liść bananowy, sznureczku i to dajemy na, na grill. piętnaście minut, to gotuje fantastycznie, nieźle.
Ale jakieś przyprawy?
I oczywiście pstrągi. Pstrągi na grill są fantastyczne.
Ale Giancarlo?
siedem minut jedna strona, siedem druga strona. Fantastycznie.
Ale Giancarlo, jakieś przyprawy dajemy na grilla do ryb, czy nie?
Na grilla sól, pieprz, e, rozmaryn i czosnek.
Mhm.
To potrzeba na grill. Nie dajemy inne. To też przyprawy kupić do sklepy, tak dalej. Ja przykłady, e, jestem, e, współpracuję z Primat, jestem wizerunek i tak dalej. Oni mają przyprawy na grill. To też dobre. Ale ja wolę naturalnie dwa składniki, dwa, trzy składniki maksymalnie. To jest dlatego kuchnia włoska jest dobra. Maksymalnie trzy składniki. Kiedy gotowałem dla Jana Pawła, gotowałem, to w Warszawie dwa razy gotowałem dla Jana Pawła, pamięta, i robili łosoś, makarony z łosoś i szparagi.
Mhm.
To dla Jana Pawła była cała delegacja Watykanu. To ciekawy smak. Też trzy składniki. Łosoś pracuje bardzo tymianek i koper, koper włoski.
Mhm. Giancarlo, niestety musimy kończyć. Tak jak Wojciech, tak jak Wojciech Potocki powiedział, że jesteś osobą, która może godzinami opowiadać i mówić o kuchni i nie tylko, ale jeżeli zechciałbyś skorzystać z mojego zaproszenia następnym razem w wolnej chwili, a już nie wspomnę, a już nie wspomnę, że jak może w przyszłym roku koronawirus nam ustąpi, to będziesz chciał skorzystać z zawodów wędkarskich, które organizuję od czasu do czasu i był naszym gościem, a przy okazji radio też będzie organizatorem takim.
Szkoda. Ładne. <laughs> Tak, tak, tak. Oczywiście. Dzwonimy. Oczywiście. Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję.
Ja naprawdę
Bardzo dziękuję, ale robimy kilka receptury na Wigilię.
To może, może, może przed Bożym Narodzeniem umówimy się na wywiad.
Bardzo chętnie. Tak, tak.
Dobrze?
Bardzo chętnie robimy parę dań na Wigilię.
Ja dziękuję. Chciałbym tylko, <laughs> ja chciałbym tylko powiedzieć i podziękować Giancarlo Russo za to, że skorzystał z zaproszenia Radia Gozdawa i dla środowiska wędkarskiego zaprezentował swoje kulinarne przepisy.
Dziękuję, grazie, arrivederci.
Dziękuję Ci bardzo i arrivederci.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Radio Gozdawa. Zawsze na rybach.